Cześć siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czery Gamer, a to jest oczywiście strona csgoskins, na którą serdecznie zapraszam was, o ile chcecie i macie skończone lat 18, jeżeli chcecie sobie pochillować, wjechać z kodzikiem CZG, co wam da 10% bonusu do każdego doładowania oraz darmowe 2,10 zł na start. No i oczywiście oprócz kodu będziecie mogli wygrać wspaniałe nagrody, widzowie, takie jak czerwone skiny, które wszyscy chcemy, tak? Wszyscy teraz pragniemy czerwonych skinów, także takie skiny sobie możecie wygrać wpłacając tam 20 zł, 10 zł, 8,40. Jak wolicie, dla każdego coś tutaj się znajdzie. No i co, widzowie, jak widać mamy tutaj nową skrzynkę Military Case, na którą to będziemy sobie robić bitewkę. Ja sobie ją wcześniej dodałem już do ulubionych. Sporo, na razie to polecimy sobie na sucho. Na razie polecimy na sucho. Ogólnie, jeżeli chodzi o giveaway na kosę, no to Santiago do mnie przyleciał, widzowie, czy przyleciał, przypłynął promem, przyjechał z Arturem wraz ze swoim ziomeczkiem, którego serdecznie pozdrawiam. Swoją drogą mam nadzieję, że uda nam się nagrać jakiś odcinek z tego pobytu ich tutaj na Islandii, bo napierdoliło nam tyle śniegu, widzowie. Dobra, w każdym bądź razie konkurs na kosę Paracord skończył się już i rozlosuję to jak tylko wrócę. Także no bądźcie spokojni, widzowie. A jeżeli chodzi o konkurs na Ursusa, to cały czas myślę, jak go zorganizować. A tego dowiecie się na Discordzie, zapraszam was, linki macie w opisie, a my lecimy z bitewką 2 na 2, 10 sztuk Military Case i heja. Heja, heja. Nie wybraliśmy strony, no dobra, w Counterterrorystach sobie teraz pierdniemy. Player widzę do nas dołączył. Bagata? Prawie jak Fagata, Trololo 909. Dobra, no powodzenia dla nas, tak? 67 koszt bitwy. Skrzynka nie jest droga. No ale jak bitwa wyjdzie, to zaraz się okaże. Zobaczymy, czy jest sens robić na nie 2 na 2 bez boostów. No halo, dawaj, dawaj. Okej. Więcej, więcej, więcej. Sypnij tam coś ciekawego. Nie wyprzedziliśmy jeszcze, mamy 60 do 56. Kurwa mać, no oni cały czas naprzód są. Każdą skrzynkę praktycznie. Tu i teraz pyk. 91 zł! Dobra, GG. Trzy skrzynki bez boosta, no to jest GG raczej. 103 zł do 66. No niestety polegliśmy w tej bitwie, widzowie. Tak jest przynajmniej moje zdanie. No już to jest nie do wyratowania. Bez boostów to jest nie do wyratowania. Teraz trochę nadgoniliśmy pod sam koniec. No ale skończyło się w sumie jak zwykle. W moim przypadku przynajmniej. Dobra, to z boostami teraz dajmy jej szansę. To będzie 134 zł. 2 na 2 i tym razem wybierzemy sobie stronę na prawo, pójdziemy standard, utwórz bitwę.
O kurde, już się nie mogę doczekać. Jedziemy na domek, gdzie będzie jacuzzi. To jest taki typowo skandynawski domek. Nie wiem, czy tam sauna jest, no ale... No nie wiem, nie mam pojęcia, czy jest sauna. Wiem, że jacuzzi jest na pewno. Także zobaczycie ten klimacik, widzowie. Jak filmiku nie zrobię, to zrobię zdjęcia i wam pokażę po prostu. Zdjęcia na pewno porobimy. A że Santi w kominie streamuje, <laughs> znaczy w kominie, on kominiarkowy jest, tak? No to mam nadzieję, że wziął ze sobą, bo będę nagrywał i chuj. Nie będziemy blurować, widzowie. Będzie śmiesznie. Kurwa mać. Dawaj na prawo coś. Terrorysty. O, pięknie. Dziękuję bardzo. Ale czy będzie profit? 134 zł. O ile wygramy. 108 do 175. Raczej to jest no nie do ujebania już przez nich. Myślę, że nie mają szans. Chociaż, kurwa. No, całe szczęście. Jest proficik. 134,40 koszt bitwy, 178,08. Jest profit. Dobra, no co, to teraz jakiegoś jesterka chyba trzeba dorzucić, co widzowie? Co to ma do zaoferowania? Dwie skrzynki wrzucimy. No i z buścikiem może damy z 5. No tutaj mam mieszane uczucia akurat. I to bardzo. Chociaż mam nadzieję, że oddasz, no. Bądź miła, oddaj. Tutaj dajemy Adriana i Rosso. Rosso Picasso. Dwa jestery, widzowie. Kurwa! Jeden... Co jest? Co jest? Nie, to musi wyjść, to musi wyjść. Nie nadrobią tyle. Nie ma szans, żeby tyle nadrobili. Ale jebło. 724 bitwa. Ale że dwa naraz poszły u nas i u nich, to jestem w ciężkim szoku. Nie nadrobią już tego, to jest, widzowie, nasze. To jest nasze. Chyba że jakiś ultra fart. No nie ma szans. Dziękuję, do widzenia. Dwa kafle z 724 zł. Oddała skrzyneczka, bardzo się podoba dla mnie ta skrzynka. 2689 mamy. Nie zapominajcie, widzowie, odbierać sobie darmowej skrzynki, bo możecie sobie uzbierać takie skiny na przykład i zrobić bitewkę. O, otwieramy. Szybciutko, pyk. Dobra, no. Szału nie ma, dupy nie urywa, ale to jest darmowa skrzynka. Nie będziemy się tu spodziewać, nie wiem, Dragon Lore'ów jakiś, tak? No i co? No i wiadomo, najlepszy kodzik na świecie CZG, przypominam jeszcze raz, widzowie. Do wygrania czerwone skiny. Zobaczcie sobie, prezencik. Czerwone skiny, które wszyscy pożądają, czyli Nightwish, kontrakcik, z których wydropiłem w sumie sporo. Można powiedzieć, fartło się bardzo, ale najbardziej się fartło, bo tutaj Butterfly'eśmy dropili. Dwa.
Lore i Stained. A z Bloodsporta można wydropić sobie na przykład Vice'y, na przykład jakby takie minimal wear siadły. Uff, uff. No coś pięknego, co tu dużo gadać. A jeżeli chodzi o Asimowa, no to tam jakieś OG skinki, chyba karambity, nie pamiętam co są w kolekcji Phoenix, jakie są skiny, jeśli chodzi o kosy. No ale nieważne, linki do Discorda macie w opisie, tam skończył się właśnie konkurs na Paracorda, losowanko odbędzie się po moim powrocie, no i będzie trwał za niedługo konkurs na Ursusa i zobaczymy, może tego Nomada Tiger Tooth też rozdam, widzowie, także warto, warto dołączać, warto być. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.